Dzień dobry, nazywam się Tomasz Leszczyński. Witam serdecznie wszystkich w czytaniu na dywanie. I dzisiaj przeczytam Wam fragment książki, którą napisała Dorota Combrzyńska-Nogala, a zilustrował ją pan Artur Nowicki. Książka nosi tytuł Pies w czasach zarazy. No i przeczytam fragmencik, żeby Was zachęcić do dalszej lektury. Zobaczymy, o jaką zarazę tutaj chodzi <clears throat> i jakie przygody ma Wiktor, 13-letni Wiktor. No to zaczynamy. Miejscówka. Tylna ściana naszej kamienicy graniczy z dużym parkiem miejskim. Do tej pory dla wszystkich mieszkańców było to czymś zwyczajnym, chociaż miłym. Kiedy jednak koronawirus, czyli pandemia na całym świecie, zmieniła wszystkim życie, miejscówka okazała się mega ważna. To może ja się przedstawię. Jestem Wiktor i mam 13 lat. Mieszkam w oficynie na trzecim, ostatnim piętrze. Wyżej jest tylko strych. Pierwszego dnia, kiedy okazało się, że zamknięto szkoły, dzieci ogarnęła <clears throat> euforia. Euforia nie mylić z furią. Dzieci ogarnęła euforia. Super, to coś wspaniałego. Podejrzewam, że nasi nauczyciele też na chwilę odetchnęli z ulgą. Nie do uwierzenia, że mogliśmy się wtedy cieszyć. Teraz tęsknimy za szkołą. Po kilku dniach zaczęły się lekcje przez internet. Ciągle rozmawialiśmy z kumplami przez Facebooka, Instagram albo inne media. No ale potem nagle przestało być fajnie. Szczególnie kiedy wprowadzono zakaz wychodzenia z domu. Można było iść tylko do sklepu spożywczego, do apteki lub do pracy. A na spacer najwyżej z psem. Wszystko, żeby ograniczyć kontakty z potencjalnymi zarażonymi. Testy niestety nie były powszechne. Po jakimś czasie ludzie mieli dosyć, szczególnie kiedy zrobiła się słoneczna wiosenna pogoda. Z żalem patrzyliśmy na nasz park przez okno. Był dosłownie na wyciągnięcie ręki, a jednak niedostępny. Wtedy stary pan Kopeć z parteru nagle zaczął wychodzić ze swoim psem na długie spacery po parku. Do tej pory wcale tego nie robił, bo mu się nie chciało. Wypuszczał swojego asa na podwórko i zawsze były o to awantury, bo po nim nie sprzątał. Pies godzinami wystawał przy furtce i tęsknym wzrokiem wpatrywał się w niedostępny zielony raj po drugiej stronie parkanu. I nagle cud!
Stary Kopeć ostentacyjnie paradował aleją na tyłach naszej kamienicy i rozkoszował się wiosną. Uwięzionym mieszkańcom kamienicy złość zalewała mózgi. Widziałem go doskonale z balkonu naszej oficyny, naprzeciwko taki sam ma moja koleżanka Ninka, więc razem z nudów obserwowaliśmy i komentowaliśmy, co się dzieje. Podwórko jest w kształcie prostokąta. Od strony parku odgradza je parkan z furtką. Mieliśmy blisko. Kiedy wprowadzono kwarantannę, wszystkie alejki opustoszały i tylko pan Kopeć oraz kilku innych właścicieli psów z okolicy spacerowało w bezpiecznej od siebie odległości. Generalnie było pusto i głucho. Po kilku dniach sytuacja uległa pewnej zmianie. Zaczęliśmy widywać znanego wszystkim psa pana Kopcia, ale każdy spacer odbywał się on z innym sąsiadem z naszej kamienicy. Popatrz, Ninka, As rano był na spacerze z Trojanowską, a teraz znowu biega z tym perkusistą Markiem, zauważyłem. Ciągle łazi i furtka nieustannie skrzypi, potwierdziła moje spostrzeżenia. Okazało się, że Kopeć wypożyczał swojego psa na spacer za obiad zamówiony z restauracji. Niektórzy byli oburzeni, bo zawsze wybierał najbardziej wykwintne dania, rzadko chińskie potrawy czy pizzę. Chętnych jednak nie brakowało, chociaż za jego plecami narzekali, iż jest tak chciwy, że w głowie się to nie mieści. Pan Kopeć znowu przestał wychodzić z domu, tylko podawał smycz asa z psem na końcu i kartkę z wybranym daniem. My z Ninką nie oburzaliśmy się na niego. <clears throat> Wiedzieliśmy, że jest biednym emerytem. <clears throat> Nie miał nikogo, kto mógłby o niego zadbać, bo jest dość wredny. Radził sobie jak mógł. A jego as był jedyną istotą, której epidemia zmieniła życie na lepsze. <clears throat> Zaspacerowany. Muszę przyznać, że nie tylko asowi, ale i mnie epidemia w jakiś sposób ułatwiła życie. Nie wiadomo, czy gdyby było normalnie, miałby tyle odwagi, żeby zagadać do Ninki. Miałbym tyle odwagi, żeby zagadać do Ninki. Miała jasne włosy związane w śmieszny kucyk na czubku głowy. Od razu wpadła mi w oko. Wprowadziła się do naszej kamienicy tydzień po feriach zimowych. Zauważyłem to, bo przecież okna nowych sąsiadów były naprzeciwko naszych. Obserwowałem, jak ustawiają meble, wieszają obrazki i stawiają na parapetach doniczki ze storczykami. Widocznie któraś z nich była wielbicielką tych kwiatów. Pewnie mama tej nowej. Miały też wielkiego, pręgowanego kota, który natychmiast uwalił się między kwiatami i z uwagą obserwował każde wychodzące na podwórko okno. Mijaliśmy się czasem z Ninką w bramie, ale trochę się wstydziłem zagadać. Dopiero kiedy zamknęli szkoły, zacząłem częściej wychodzić na balkon. I Ninka tak samo. Tak to się zaczęło. Dzisiaj padł mi internet.
Nie mogłem odrobić lekcji. Może i dobrze, bo tyle tego było, że miałem już dosyć. Postałem na balkonie, pogapiłem się na park, a kiedy pokazała się Ninka, razem ponarzekaliśmy sobie na nasz domowy areszt. Ninka! Pożyczmy asa i przejdźmy się kawałek, zaproponowałem. Zaraz zwariuję. Wtedy jeszcze dzieci mogły wychodzić z domu z psem na spacer i do sklepu. Dobrze, mam jakieś drobniaki. Może pan Kopeć nie zażyczy sobie nie wiadomo czego. Wszyscy mówią, że jest wyjątkowo nieużyty. Poszliśmy. Do jego mieszkania na parterze wchodziło się bezpośrednio z podwórka. Otworzył ze zbolałą miną i oparł się ciężko o framugę. Pasek jadowicie zielonego szlafroka zwisał mu aż do bamboszy z wywiniętymi figlarnie czubami. Dzień dobry, czy możemy iść na spacer z asem? Nie, odpowiedział kategorycznie. Zjadłem dzisiaj już 3 obiady i mam niestrawność. A on? Spójrzcie na to biedne zwierzę, wskazał psa teatralnym gestem, kiedy przybiegł z głębi ciemnego korytarza. Zaspacerowany. Na amen, zaspacerowany. Rzeczywiście, as nie wyglądał już jak spasiony serdel. Pękate boki zapadły się i prezentował się naprawdę doskonale. Za to jego właściciel miał zadyszkę, a brzuch mu wyraźnie urósł, rozpychając się między połami szlafroka. Prosimy, panie Kopeć, nie możemy już, błagałem, zapłacimy. Nie, mruknął bez przekonania. To byłoby nieetyczne, brać od dzieci pieniądze w czasach zarazy. Nie, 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 przekonywał sam siebie, żeby czasem nie zmienić zdania. Nie, po prostu nie. Koniec, kropka. To możemy w ramach sąsiedzkiej pomocy coś załatwić. Ale co? Łypnął on na nas podejrzliwie, a w jego oczach było już widać, że chce na tym dobrze wyjść. No, zaczęła Ninka, moja mama namaluje pana portret, albo portret asa, albo podwójny, podniosła palec do góry, co wyglądało bardzo, bardzo poważnie. Co ty powiesz? O dziwo się zainteresował. A twoja mama potrafi? Jest wielką malarką. Nina zadarła dumnie głowę i zaczęła wychwalać zalety mamy. Dobrze, dobrze, zgodził się po chwili. Podwójny mój i asa. To chyba za kilka spacerów, wtrąciłem oburzony na takie zdzierstwo.
A może być za kilka. Kopeć oddał nam smycz. Wybiegliśmy uszczęśliwieni na ulicę. Twoja mama naprawdę namaluje ten obraz? Spytałem. Coś ty, nie ma czasu. Ja go namaluję. Najwyżej mi trochę pomoże. Spacer był naprawdę wspaniały. Do tej pory nie zwracaliśmy uwagi na to, że ulice miasta są takie piękne. Wszędzie dużo miejsca i świetny park. Chodziliśmy i chodziliśmy zadowoleni, że tak nam z asem się udało. Nie mieliśmy pojęcia, że to nasz ostatni spacer. Wkrótce wprowadzono nowe zakazy. Wyprawa do sklepu. A tu wam pokażę, jak wygląda as. Zresztą on tutaj też jest widoczny. No dobrze, wyprawa do sklepu. Dzisiaj, zanim usiadłem na zdalnych lekcjach, chciałem sobie popatrzeć na niedostępny już dla wszystkich park. Wyszedłem na balkon i pomachałem do Ninki. Pojawiła się zapłakana. Co się stało? Spytałem zaniepokojony. Mama złamała nogę. To koniec. Nawet zakupów nie będziemy mogły zrobić. A muszę iść do apteki po lekarstwa, ryczała. Nie macie rodziny? Wiedziałem już, że wychowuje ją sama mama, ale żeby tak nie mieć kompletnie nikogo. W Łodzi nie. Przeprowadziłyśmy się z mamą z Gdyni. Idę, najwyżej mnie złapią, zapłacimy karę. Tylko za co, za co? Wyrzuciła ręce do nieba i jak postać z kreskówki. Przeprowadzka kosztowała mnóstwo pieniędzy. Pójdę z moim tatą, jak wróci z pracy, obiecałem. Mama nie może czekać, skończyły nam się nawet środki przeciwbólowe. Zaproponowałem, że z nią pójdę. Będę wypatrywał policjantów i strażników miejskich. To może być nawet ciekawe. Właśnie szliśmy przez podwórko, kiedy okno pana Kopcia otworzyło się gwałtownie, a on sam zawołał konspiracyjnym tonem. Dzieciaki, kupcie mi proszę flaszkę czerwonego wina i aspirynę. A za resztę lody, czy co tam, machnął zwitkiem banknotów. Dzień dobry, to pan nie wie, że dzieciom teraz nie wolno wychodzić bez opieki na ulicę, ani do parku, ani do lasu. Grożą za to straszne kary, a wina to już przed pandemią dzieci nie mogły kupować. Pouczyłem pana Kopcia. Co ty powiesz? Zdumiał się. Nawet w parku pograć w piłkę nie możecie? Nie możemy, nawet iść z psem na spacer. A na cmentarz? Spytał, bo raz do roku zawsze wiosną spotykał się z kumplami nad grobem przyjaciela, a to wypadało jakoś niedługo. Na cmentarz można. Na cmentarz można, a do lasu nie. No to bardzo zastanawiające. Czuję, że moje prawa są bardzo ograniczone. Zirytował się i natychmiast nabrał ochoty na przechadzkę. To mam areszt?
Może pan wyjść do sklepu, do apteki, pracy, w ważnych życiowych sprawach z psem lub z dziećmi na spacer. Wymienialiśmy z Ninką jedno przez drugie nowe rozporządzenia. Tak więc sam pan musi sobie kupić to wino. Możemy iść z panem, bo ja muszę do apteki, oczywiście w odległości 2 metrów. Co? Wytrzeszczył swoje trochę wyłupiaste oczy i odgarnął białe jak mleko włosy z twarzy, co mu je wiatr zmierzwił. 2 metry! Nawet domownicy, wyjaśniła Ninka. To co, idziemy? Idzie pan, bo mi się spieszy. Mama, mam zapasową maseczkę, pożyczymy panu, a rękawiczki będą w sklepie. No i czy poszli do tego sklepu, czy nie poszli, tego już musicie się dowiedzieć sami. Zapowiada się ciekawie dalsza część tej opowieści. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że Was zachęciłem do czytania. To był Pies w czasach zarazy. Wiadomo, że wszyscy mamy tej zarazy dosyć, ale ta historia zapowiada się momentami śmiesznie. Zobaczcie, co się będzie działo dalej i przeczytajcie do końca. Wszystkiego dobrego.